Straciliśmy punkty w ostatniej akcji meczu praktycznie, a wynikało to z tego, że broniliśmy całą drugą połowę. No nie da się wygrać niestety meczu broniąc. No całą drugą połowę, popełniliśmy masę błędów, w ogóle linia obrony nie istniała, każdy strzelał, w ogóle nie było komunikacji. W pewnym momencie wszyscy zaczęli na siebie krzyczeć, także no był totalny chaos i po prostu w pewnym momencie to pękło i z tego wyszło to przyłożenie dla Juvenii w ostatniej minucie meczu praktycznie i no co, przegraliśmy na własne życzenie. We trzech podchodziliśmy do jednego, do szarży, gdzie no we trzech to powinno się tą piłkę gdzieś tam wyciągnąć w pewnym momencie, no niestety to było później klepanie po plecach i no i później wynikała ta przewaga, że wychodzili na, na trzy jeden, yy, wychodziły jakieś tam dziury, że jeden gdzieś tam przeszedł i no i cóż, no przegraliśmy, co, nie mogę nic więcej powiedzieć, bo no szkoda, szkoda tego meczu. W zasadzie w pierwszej połowie troszeczkę zdominowaliśmy ich, w drugiej połowie, no mówię, no brakło jakiejś tam koncepcji, komunikacji, może to wynika to z tego, że po prostu coś tam jest niedotrenowane w pewnym momencie i z tego wynikają jakieś tam niedociągnięcia, w pewnym momencie to pęka i wiadomo, jest dużo pracy przed nami, ekipa jest zmobilizowana. I wydaje mi się, że przy jakimś tam dodatkowym ciężkim treningu wszystko jest do skorygowania, także przed nami jeszcze dwa arcyważne mecze z Arką Gdynia. Spróbujemy powalczyć z Lechem na wyjeździe. No i z Sochaczem, gdzie w zeszłym roku tak naprawdę Sochaczew był stawiany w roli faworytów, a wywieźliśmy stamtąd cztery punkty, także wydaje mi się, że ten mecz nas też czegoś nauczył i trzeba wyciągnąć odpowiednie wnioski i co, jedziemy dalej.